Jesteśmy przed Ośrodkiem Zdrowia w gminie Iwkowa i wsi Iwkowa. Ośrodek ten był budowany w latach 60. Była to dość duża budowla, która mieściła dwóch lekarzy, izbę porodową, u góry mieszkania dla personelu. Dzisiaj to wszystko popada w ruinę. Po prostu stojąc tu przed tym ośrodkiem jeszcze widzę naszych ojców, jak pracowali przy tym ośrodku. Nie wiem, co ja tu wtedy robiłem, ale widziałem tu wykopane po prostu odwodnienie przy tych suterynach i twarze Leona Zielejskiego, Franka Trojanowskiego, chyba Franciszek mu było na imię, Józek Sobek, Duda, zwany Sobkiem i innych pracowników. Dziś trud naszych ojców idzie na marne. Nie wiem dlaczego. Mi się wydaje, że gdyby w tym ośrodku było nadal dwóch lekarzy, a nawet trzech, była rehabilitacja, był ten ośrodek należycie wykorzystany, on potrafiłby zarobić sam na siebie. Słyszę i dochodzą mi takie słuchy, że ma być to przejęte przez prywatne ręce. Trochę serce boli, bo jest to pomnik naszych ojców i dziadów, można powiedzieć i pradziadów. Duży wkład miał proboszcz, ksiądz Jan Piechota. To on podarował pod ten ośrodek 80 arów ziemi z plebajskiego pola. Przykro to jest, że został ośrodek przeniesiony do Porąbki Iwkowskiej. Wójt tłumaczył, że na środek gminy. Tylko ja zadaję pytanie, dlaczego proboszcz z Wojakowej nie podarował pola na ośrodek zdrowia w latach 60.? Dlaczego w Kątach siostry zakonne nie oddały pola pod budowę, żeby to było w centrum? Ksiądz proboszcz Jan Piechota był rozumnym człowiekiem. On tutaj włożył dużo trudu w tą wieś i parafię. Był jednym z księży, który uczył religii w dwóch szkołach. W naszej szkole w centrum Iwkowej i na końcu wsi w drugiej szkole też w Iwkowej.
Mamy też tu i aptekę, która po części została już sprzedana. Była to własność społeczna, państwowa. I ja się dziwię, dlaczego to wszystko jest tak marnowane. Dlaczego my nie umiemy uszanować pracy naszych ojców i po prostu dbać o te pomniki. Musimy mieć dobrego gospodarza we wsi jako sołtysa, musimy mieć dobrego gospodarza jako wójta w gminie, a będzie inaczej, bo dziś nie mamy gospodarzy. Świadczy o tym rozwalający się most, świadczy o tym ten ośrodek zdrowia. Ja bym apelował do mieszkańców wsi Iwkowa, by się zmobilizowali, by nie dali przejąć obcym ludziom i w prywatne ręce własności naszych ojców i nasze. Niegdyś mieliśmy bardzo prężną gminę, w której się wszystko budowało. Był prężny GS, 22 sklepy, magazyn interwencyjny, magazyny nawozowe, dwie wagi wozowe, masarnia, wszystko było. Dziś jest ruina, ta jak tutaj ruina tych schodów. Wszystko się rozleciało. GS przejęty został w mafijne ręce rodzinne, pewnej rodziny i w inne prywatne ręce. Za marne grosze, za marne grosze. Dlatego dzisiaj nasze dzieci szukają chleba za granicą. Gdybyśmy umieli zadbać o po prostu przemysł, o rolnictwo, które było jeszcze w latach 80., dziś nasze dzieci nie szukałyby chleba za granicą. Ale mamy najbardziej skorumpowane rządy, które powinny być rozliczone od lat 80. Wszyscy po kolei, bo nie ma takiego rządu, który by nie wysprzedawał majątku narodowego. Poszczególne rządy robiły to celowo, aby zniszczyć i nadal się niszczy ten naród polski, który opłacił swoją wolność krwią. Krwią w różnych powstaniach, w II wojnie światowej, na wszystkich frontach. I dziś nie umiemy uszanować tego wysiłku naszych ojców.